Witamy dzisiaj w sadzie gruszowym. Ja nazywam się Małgorzata Czarnecka i prezentuję firmę Koppert.
Moje nazwisko Jabłoński Szymon, pracuję w firmie Symbioz. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj z Małgosią w sadzie gruszowym w miejscowości Stary Dębsko Sochaczewa, w miejscu, gdzie prowadzimy już dwuletni projekt wdrożeniowy, w którym zajmujemy się introdukcją organizmów pożytecznych do sadów gruszowych, a naszym celem jest wsparcie ochrony przed miodówką gruszową plamistą.
Jest to związane rosnącą presją ze strony tego szkodnika i oczywiście coraz mniejszymi możliwościami w ich chemicznym zwalczaniu. Dodatkowo producenci są też coraz bardziej zainteresowani ograniczaniem pozostałości środków ochrony, więc nasz wspólny projekt ma na celu takie dopasowanie ochrony, aby była ona skuteczna i z możliwie jak najmniejszą ilością pozostałości.
Dokładnie, w Polsce powstaje coraz więcej sadów gruszowych. Wiemy, że substancji aktywnych do ochrony przed miodówką gruszową ubywa. W następnym roku będziemy mieć praktycznie tylko dwa zarejestrowane insektycydy, które możemy stosować zgodnie z prawem w sadach gruszowych w celu ochrony przed tym groźnym szkodnikiem. Dlatego rośnie ta presja, aby wykorzystywać ten naturalny potencjał przyrody do tego, aby ze szkodnikami sobie radzić.
Dziubałek występuje naturalnie w sadach gruszowych. Występuje także naturalnie w różnego rodzaju nasadzeniach, takich jak lasy, miedze śródpolne. Zimuje w korze drzew. Jest bardzo skutecznym organizmem pożytecznym, który żeruje na miodówce.
W latach dziewięćdziesiątych w ówczesnym Instytucie Sadownictwa i Kwiaciarstwa były prowadzone badania, których celem było określenie populacji gatunków z rodziny dziubałkowatych w polskich sadach, czy to jabłoniowych, czy gruszowych. W naszych sadach bytują przede wszystkim dwa gatunki dziubałków. Jest to dziubałek leśny, inaczej zwany dziubałkiem matowym, oraz dziubałek gajowy. My w naszych tutaj pracach wdrożeniowych zajmujemy się introdukcją dziubałka leśnego, tudzież matowego, czyli Anthocoris nemoralis.
Tak, Anthocoridae nemoralis jest, jak już Szymon wspomniał, gatunkiem naturalnie występującym w naszych warunkach klimatycznych, aczkolwiek jego introdukcja jest niezbędna, ponieważ musimy odbudować populację na tyle dużą, aby mogła skutecznie regulować populację miodówki.
Zgadzam się, generalnie dziubałki są bardzo podatne na różnego rodzaju substancje aktywne z grupy insektycydów.
Są badania prowadzone czy to w Polsce, czy za granicą, pokazujące czy udowadniające negatywny wpływ wielu produktów, które my w sadach gruszowych stosujemy na, nie tylko na dziubałkowate, ale też na szeroką gamę innych organizmów pożytecznych. Dlatego też oprócz tego projektu wdrożeniowego, czyli introdukcji organizmów pożytecznych do sadów, prowadzimy jednocześnie badania pod kątem oceny selektywności wielu różnych technologii, które stosujemy, czy do ochrony, czy do nawożenia w sadach gruszowych, tak aby potem przekazywać Państwu taką sprawdzoną wiedzę, co rzeczywiście możemy zrobić, jeżeli chodzi o stosowanie różnych produktów w sadach po wprowadzeniu dziubałka.
W firmie Koppert od wielu lat zajmujemy się wprowadzaniem organizmów pożytecznych. Zaczęliśmy od wprowadzenia pożytecznych roztoczy w szklarniach, natomiast coraz powszechniej naszymi klientami są mm, producenci zarówno owoców, jak i warzyw, którzy uprawiają je zarówno pod osłonami, jak i w otwartym polu.
Firma Koppert ma ogromne doświadczenie w introdukcji organizmów pożytecznych, czy do, do sadów, czy do e, upraw warzyw, czy do upraw rolniczych. E, dlatego też nasza współpraca wyszła tak naturalnie. E, my jako Symbioz zajmujemy się wprowadzaniem preparatów biologicznych, preparatów pochodzenia naturalnego, e, a firma Koppert te pożyteczne organizmy oferuje.
Dodatkowo razem prowadzimy ten projekt, aby udowodnić też producentom i pokazać im, że można postawić na skuteczną ochronę z elementami biologicznymi, nie rezygnować z wielu selektywnych środków i nie rezygnować też z opłacalności produkcji, a jednocześnie zapewnić zmniejszoną ilość pozostałości i większą bioróżnorodność w sadzie.
Zgadzam się. Natomiast te nasze działania mają na celu nie tylko wprowadzenie organizmu pożytecznego do sadu gruszowego, ale przede wszystkim sprawdzenie, w jakich warunkach, e, kiedy powinniśmy te organizmy pożyteczne wprowadzać, w jakich ilościach, czy w kilku terminach, czy w jednym terminie większą liczbę osobników. E, dlatego też po introdukcji prowadzimy oceny, aby zobaczyć, jaka jest efektywność działania e, tych organizmów, które wprowadziliśmy.
Tak, to jest już drugi rok naszego projektu i dzięki temu mamy mm, pierwsze mm, wyniki, które poz- pozwalają nam sądzić, że coraz bardziej dopasowujemy e, metody naszej introdukcji, jej czas oraz ilość do presji miodówki i coraz bardziej jesteśmy w stanie dopasować się do tego, aby ją skutecznie kontrolować.
Do, I dodatkowo nie opieramy się tylko na jednym gatunku, czyli na dziubałku leśnym. Wprowadzamy też inny gatunek. Jest to nasz wspólny autorski pomysł, aby jeszcze bardziej wzmocnić tą ochronę. Natomiast wszystkich szczegółów na pewno nie będziemy dzisiaj jeszcze zdradzać. Przełom maja i czerwca jest to najbardziej newralgiczny moment, jeżeli chodzi o ochronę sadów gruszowych przed miodówką. To w tym momencie pojawia się na drzewach to pierwsze pokolenie letnie, a w związku z Wyższymi temperaturami powietrza skraca się okres czasu od złożenia jaj do pojawu larw i przechodzenia z larwy, larw przez kolejne stadia rozwojowe. Czasami to tempo jest bardzo szybkie, gdy mamy temperaturę powyżej dwudziestu pięciu stopni Celsjusza i niestety podane insektycydy nie zawsze są w stanie nam tą populację ograniczyć, więc musimy doprowadzić do momentu, w którym przed pojawieniem się larw pierwszego letniego pokolenia wprowadzimy organizmy pożyteczne.
Trzeba pamiętać o tym, że w naturze dziubałeczki pojawiają się dopiero w końcówce maja. Wtedy wychodzą ze swoich zimowisk i agresywnie atakują wychodzące na zewnątrz i żerujące na pędach gruszy miodówki. Z tego powodu nie możemy dziubałeczka wprowadzić bardzo wcześnie, ponieważ może mu zaszkodzić niska temperatura. Musimy wprowadzić go w takich warunkach, aby zapewnić mu maksymalnie najbardziej zbliżone warunki do jego naturalnego cyklu rozwoju.
Małgosiu, a powiedz, w jaki sposób dziubałki zwalczają miodówkę?
Przede wszystkim dziubałek jest drapieżnikiem. Jest to drapieżny pluskwiak i on poluje na tak naprawdę wszystkie możliwe stadia rozwojowe miodówki, począwszy od wysysania jaj, skończywszy na atakowaniu i przy-, przechwytywaniu młodych larw.
Mhm.
I w przypadku, kiedy mamy do czynienia z dorosłym dziubałkiem, potrafią także zaatakować osobniki dorosłe.
Czyli w przypadku sadów gruszowych y, pierwszym wyborem naturalnym będzie miodówka gruszowa dla, y, dla dziubałka, tak? Bo rozumiem, że jak pojawi się jakaś mszyca, to również na niej będzie żerował.
Jeżeli nie będzie jego głównego materiału pożywienia, głównego pożywienia, jakim jest miodówka, jest to jego preferowany pokarm, wtedy może spróbować żywić się także innymi szkodliwymi organizmami, między innymi mszycą. Może próbować zjadać także przędziorki.
Mhm.
W niektórych przypadkach zdarza się obserwowanie zjadania również innych, drobniejszych roztoczy czy błonkówek.
Bo też rozumiem, że dla przejścia takiego pełnego cyklu rozwojowego, po to też, żeby samica była jak najbardziej płodna, dziubałki nie powinny żywić się tylko, nazwijmy to, pokarmem zwierzęcym, ale też powinny to uzupełniać pokarmem roślinnym.
Tak, w badaniach dotyczących cyklu rozwojowego wszelkiego rodzaju dziubałków czy dziubałeczków bardzo ważne jest podkreślenie, że niezbędne jest przez nich konsumowanie pokarmu mięsnego, jakbyśmy określili, czyli wszelkiego rodzaju owadów, larw, ale także w warunkach niedoboru bądź w warunkach, w których potrzebują dodatkowej porcji energii przy intensywnym namnażaniu się, jak ma to w tym momencie czas, potrzebują także dodatkowej porcji energii, którą zdobywają na przykład z pyłku roślinnego.
Mhm. Dlatego my w naszym projekcie wdrożeniowym postanowiliśmy wspomóc rozwój dziubałków i po ich introdukcji też je dokarmialiśmy, ale czym dokładnie i jak to robiliśmy, na razie niech to będzie naszą tajemnicą.
Są tajemnicą.
Jako Koppert, czyli lider w dziedzinie biologicznej ochrony roślin i wprowadzania pożytecznych mikro- i makroorganizmów, kontynuujemy projekt związany z ochroną gruszy, starając się wprowadzać jak najlepsze rozwiązania. To, o czym wspominaliśmy wcześniej, czyli nie jeden, a dwa gatunki pożytecznych pluskwiaków. I oczywiście będziemy też rozwijać się w zakresie monitoringu oraz automatyzacji aplikacji.
To jest bardzo ważne, żeby usprawnić ten proces. Ja ze swojej strony na koniec chciałbym tylko dodać, że oprócz tych dwóch sadów wdrożeniowych w tym roku jeden z naszych klientów, Krystian Soszka, który prowadzi gospodarstwo właśnie w okolicy Sochaczewa, zamówił dziubałka leśnego i zaintrodukowaliśmy go na dwuhektarową kwaterę gruszy odmiana konferencja, więc zarówno sprawdzamy to w takich wdrożeniach, jak i już normalnie w takiej towarowej aplikacji. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tematem organizmów pożytecznych, myśli o tym, żeby w swoim sadzie gruszowym wprowadzać te pożyteczne organizmy, zapraszamy do kontaktu. Będzie podany numer telefonu, adres mailowy. Proszę dzwonić, pisać. Wspólnie z firmą Koppert, z którą prowadzimy ten projekt, będziemy chcieli Państwu pomóc w walce z miodówką gruszową plamistą.